W tej serii nauczysz się, jak działa P O E dwa od podstaw, tak żebyś rzeczywiście zrozumiał poszczególne mechaniki, systemy, w jakie statystyki warto inwestować i jak skutecznie przejść kampanię, no i wiele więcej. Szybka informacja, zanim zacznę, od dziś do piątku rusza codzienny stream od godzin szesnastej, gdzie będę przechodził kampanię w przygotowaniu na nową ligę. To świetna okazja, żebyś nauczył się razem ze mną, w jaki sposób robić to najskuteczniej. No i w piątek możesz rozpocząć nową ligę również razem ze mną na strumieniu Twitch T V, Eberkazak Podłoga. Serdecznie zapraszam, no a tematem dzisiejszego filmu będzie akt drugi i jak przejść go jak najszybciej. Jeżeli jeszcze nie widziałeś filmu z pierwszego aktu, to polecam go najpierw zobaczyć. Tam też dokładnie pokazuję, jak śledzić moje rady, tak żebyś nie był zagubiony. Natomiast dzisiaj zaczniemy od aktu drugiego, Vastiri Outskirts, i pokażę Ci, jak możesz się na tych mapach odnaleźć łatwiej, tak żebyś nie musiał się gubić właśnie kiedy szukasz bossa czy jakiegoś eventu, żebyś mniej więcej przynajmniej wiedział, w którą stronę zazwyczaj na każdym terenie iść. Na tej konkretnej mapie po wejściu z checkpointa polecam po prostu śledzić lewą ścianę. Zauważyłem, że tutaj akurat dużej różnicy nie ma, czy będziemy śledzić lewą ścianę, czy prawą, natomiast zazwyczaj idąc lewą ścianą na bossa trafię szybciej. Tutaj akurat mamy bardzo ładną mapkę, bardzo szybko na tego bossa trafiłem, natomiast czasami będzie trzeba na przykład zawrócić jeszcze dalej, tutaj na górę, trochę na prawo i dopiero tam będzie gdzieś boss. No to już zależy konkretnie od mapy, natomiast polecam po prostu trzymać się jednej ściany i uważać, bo czasami nawet takie małe miejsce tutaj, jak mam nieodkryte, może się okazać, że tam jest przejście dalej, tam będzie gdzieś boss, więc polecam dokładnie przy ścianach iść, tak żeby mieć tą ścianę dokładnie odkrytą. Kolejny ząb, który mamy, to Mawdun Quarry. Tutaj teoretycznie może się wydawać, że jest dosyć skomplikowana ta mapa, natomiast ona jest po prostu bardzo duża. Natomiast większość drogi są właśnie takie proste korytarze. Czasami trafiamy na taki właśnie mało otwarty przestrzeń. Tutaj może być po prostu w trzech rogach przejścia. Zazwyczaj będzie naprzeciwko, czyli tutaj w rogu. Teraz niestety tutaj nic nie ma, więc będzie po prostu tutaj po prawej na dole. Więc po prostu jeden z tych trzech rogów tutaj zawsze to przejście może być. Zazwyczaj trzeba przejść po prostu przez każdy róg. Natomiast ten kwadracik nie jest jakiś duży. I potem jak idziemy, no to znowu mamy dosyć zamknięty teren, takie ba-, bardzo wąskie korytarze i znowu można trafić na taki troszkę bardziej otwarty teren. Tutaj tak samo w jednym z rogów będzie przejście dalej. I na tym polega cała mapa. Ona jest po prostu bardzo długa, nawet jeżeli byśmy znali dokładnie całą drogę, no to trochę czasu zajmie, żeby tu przejść. Natomiast to dobre miejsce, żeby zabić dużo potworków i zdobyć trochę expa, bo to są dosyć dobre grupy potworów, więc polecam po prostu przez tą całą drogę starać się zabić potworki, tak żeby trochę sobie dobić level. Kolejne miejsce, które mamy, to Mawdun Mine. Tutaj jedyne co na początku można się troszkę zgubić, jeżeli pójdziemy do tyłu, to mogą być takie właśnie kwadracik mały, czasami trochę większy, który możemy trochę czasu stracić, więc kiedy tutaj wchodzimy, idziemy w korytarz, który jest między waypointem i checkpointem. I zawsze tutaj albo na górę, albo na prawo będzie wyjście. Mam teraz na prawo. I teraz, kiedy już z tego wyjdziemy, trzymamy się głównie lewej ściany. Czasami mogą się trafić takie ślepe uliczki, na których tyć czasu stracimy, natomiast ja wolę wejść w każdą uliczkę, żeby się upewnić, że tam nie ma przejścia dalej i po prostu sta-, trzymam się lewej ściany, aż dojdę do bossa. Czasami może trafić, trafić się po drodze event, to będzie jakaś skrzynka z jakąś nagrodą. Natomiast jeżeli nie trafimy w drodze na bossa, to nie ma co się po nią wracać. I tak to kontynuuję po prostu drogę dalej, aż znajdę bossa. Czasami mapy będą trochę większe, czasami szybciej się ją trafi. Natomiast tutaj nie znalazłem jakiegoś lepszego sposobu, żeby rzeczywiście dojść na bossa szybciej. Kolejne miejsce, które omówimy, to Keth. Nie pamiętam do końca, czy w tej kolejności się robi te miejsca, więc teraz niektóre mapki mogą być w złej kolejności, no ale z większego tu znaczenia dla filmiku nie ma. Tutaj wychodzimy z karawany, mamy checkpoint i waypoint. Jedyne, co chcemy robić, to po prostu iść przy tej ścianie, przy której ma, wychodzimy z waypointa. I tutaj zazwyczaj będzie po drodze właśnie bossu, jak go zabijemy, to i potem idziemy na środek, też tak przy ścianie trochę na środek i tutaj będzie właśnie taki mościk i przejście dalej do Lost City. Czasami natomiast może być ułożenie troszkę inne, postaram się tutaj też znaleźć, natomiast też dużo się nie zmienia, będziemy zawsze wychodzić na początku przy waypoincie, teraz mamy akurat waypoint właśnie z drugiej strony, więc idziemy przy tej prawej ścianie. I jeżeli właśnie nie znajdziemy bossa w takim miejscu, jak pokazywałem, że po prostu idąc przy ścianie, to nie znajdziemy bossa, chyba akurat trafiła się taka mapka, to jedyne, co musimy robić, to idziemy po prostu troszkę dalej i teraz zawracamy przy tym takim właśnie pustym terenie, czyli robimy tak przy ścianie przejście i zawracamy tym pustym terenem i bossu będzie gdzieś tutaj. No, więc mamy tutaj bossa, najlepiej się po drodze, jakieś checkpointy właśnie znajdziemy, najlepiej sobie po zabiciu bossa właśnie wrócić jakimś checkpointem, no i znowu idziemy przy tej ścianie środkowej do mościku i wychodzimy do następnego miejsca. Kolejne miejsce, które mamy, to The Lost City. Tutaj generalnie opłaca się brać po prostu jedną stronę i trzymać się jednej ściany, a głównie dlatego, że interesuje nas tutaj jeden event, a dokładnie taki tomb, który zawsze za pierwszym razem, kiedy go otworzymy, da nam level siedem Spirit Gem. Teraz z prawej strony go nie było, natomiast może się pojawić właśnie z prawej strony albo z lewej, więc przechodzę bardziej na lewą stronę. Tutaj wezmę sobie checkpointa i zawrócę trochę. Tam będziemy przechodzić dalej, natomiast tutaj gdzieś po lewej ścianie, stronie będzie event. Trafił się event drugi. Tego eventa, jeżeli go nie spotkamy po drodze, to nie opłaca się wyszukiwać specjalnie. Natomiast z tego, co pamiętam, ten potworek daje nam losowego jewela. Natomiast teraz, jeżeli już jeden event pojawił się właśnie przed tym checkpointem, to są dwie opcje. Albo na dole będzie jeszcze jeden event tutaj, albo drugi event będzie tam na górze. Teraz trafiło się właśnie event kolejny będzie na górze. No, czasami się nie da, nie da się właśnie do końca przewidzieć, czy event będzie kolejny na dole, czy na górze, bo czasami mogą być obydwa eventy właśnie z góry. Więc teraz tak samo, trzymam się jednej ściany, nawet jeżeli spotkam najpierw wyjście właśnie, to dojdę do, do wyjścia, wezmę sobie checkpointa i zawrócę do drugiego eventa, żeby właśnie tego level siedem Spirit Gema zdobyć. Mamy checkpoint, jest to i też tomb, no i tutaj za pierwszym razem, jak właśnie skrzynkę otworzymy, no to będzie level siedem Spirit Gem. Kolejny raz już nam go nie dadzą, tak, ale przy przechodzeniu pierwsza z kampanii, no to go dostaniemy. Więc ta mapa czasami może się trafić dosyć krótka, bardzo łatwa, czasami dosyć długa, natomiast kiedy wchodzę w to miejsce, no to właśnie wybieram sobie jedną stronę, którą będę szedł. Jeżeli tutaj będzie event, no to po prostu idę wtedy w prawy górny róg. Jeżeli może być przejście, które jest tutaj, ono może być też tutaj, więc jeżeli go tutaj nie ma, no to idę przy tej ścianie górnej do góry i przechodzę sobie dalej. Natomiast jeżeli tutaj nic nie znajdę, to tak jak robiłem właśnie to w tym momencie, przechodzę na lewą stronę, szukam tego eventa właśnie z Spirit Gemem. Jeżeli go nie znajdę, no to robię tak samo, że idę tutaj. Jeżeli nie będzie tutaj przejścia dalej, no to przechodzę na drugą stronę i na górze może być tutaj podobnie. Jeżeli właśnie idę przy jednej stronie, event może być pojawić się tutaj gdzieś na środku, w jednej z tych trzech miejsc, albo bardziej przy ścianie, albo na środku, albo po prawej właśnie ścianie, mniej więcej tak jak jest tutaj, więc idę po prostu przy ścianie. Jeżeli dojdę najpierw do wyjścia, no to biorę sobie checkpoint, zawracam i teraz jak właśnie bym zrobił ten event, no to sobie checkpointem wrócę i przejdę dalej do Buried Shrines. Buried Shrines działa dosyć podobnie co do Lost City. Mapa jest podzielona na takie dwie, powiedzmy, połowy, które są oddzielone mostem. I możemy mieć na dole albo jeden event, albo dwa eventy, lub jeden event na dole, jeden na górze. Na dole zazwyczaj właśnie wolę po prostu iść w dolną ścianą. Ten event, dostajemy za niego Uncut Support Gema, więc jak potrzebny jest, to właśnie bardzo fajnie. No i druga rzecz <laughs> jest, można sobie satysfakcjonująco zabić kilkadziesiąt potworków. Nie ma drugiego takiego miejsca, gdzie można tyle potworków sobie na strzała zabić, <laughs> nawet na niskim poziomie, więc nawet po to tutaj <laughs> warto przyjść. I teraz na dole może być właśnie kolejny event, który możemy dostać pierścień, możemy sobie wybrać, do którego resista chcemy, czy to Fire, Cold, czy Lightning. Więc jeżeli potrzebujemy ten pierścień, no to właśnie trzeba znaleźć ten event, zazwyczaj będzie on też na dole i tutaj wtedy wybieramy jeden z trzech właśnie pierścieni. Jeżeli go nie potrzebujemy, no to wiadomo, nie ma co tracić czasu. I potem szukamy wyjścia. Tutaj ono powinno być po prostu w prawym górnym rogu lub w lewym górnym rogu, więc zależy, jak nas poprowadzi mapa, trzeba je po prostu znaleźć. Teraz omówimy sobie Mastodon Badlands. To jest akurat bardzo proste miejsce. Tutaj generalnie jak wychodzimy z karawany, mamy waypoint. Tutaj chcemy iść po prostu przy tej ścianie, przy której jest pierwszy checkpoint. Jeżeli pierwszy checkpoint będzie właśnie przy prawej ścianie, no to będziemy szli prawą ścianą. Czasami checkpoint może być na przykład właśnie teraz z lewej strony. I wtedy po prostu wybieramy tą ścianę, idziemy przy niej. Tutaj jakiejś dużej też różnicy nie ma. Jeżeli pójdziemy prawą stroną, nie stracimy jakoś dużo czasu. Nie będzie to jakaś ogromna różnica. Zazwyczaj po prostu jeżeli wybierzemy stronę z checkpointem, będzie trochę bliżej. Natomiast to też nie jest sto procent, ale zdecydowanej większość tak trafimy szybciej. Po Mastodon Badlands mamy The Bone Pits i tutaj mapka działa w bardzo prosty sposób. Po checkpoincie zawsze będzie taki malutki korytarz i w tą stronę, którą ten korytarz prowadzi, chcemy po prostu cały czas iść. Trzymamy po prostu dosłownie tutaj trzymaj, przycisk D trzymam, idę tylko w prawą stronę jak się da, czasami takie małe zakręty będą, no to muszę znaleźć właśnie lepszą drogę dookoła, natomiast staram się właśnie dokładnie iść po prostu cały czas w kierunku, którym prowadzi ten pierwszy korytarz, aż dojdę do bossa. Tutaj po prostu cały czas staram się jak tylko się da iść prosto. Czasami wiadomo, że właśnie trzeba będzie trochę zakręcić. Czasami na przykład dojdziemy do ściany i trzeba będzie pójść do góry trochę i tutaj będzie boss, lub na dół trochę i będzie boss. Natomiast idąc z tego korytarza, no to zawsze dosyć blisko tego kierunku bossa znajdziemy. Kolejne miejsce, które mamy, to Traitor's Passage. Tutaj generalnie mapa potrafi być bardzo prosta, bardzo łatwa albo bardzo długa, gdzie musimy się ciągle gubić. E, mamy właśnie taki checkpoint w takim długim korytarzu, tego będziemy zawsze szukać. Czasami przed tym checkpointem będą korytarze, które się ciągną, jakby zawijają w kilka stron i dopiero dojdziemy do tego właśnie korytarza z checkpointem. No czasami będzie on tak od razu, tak jak tutaj. Tutaj różnica może być bardzo duża, natomiast generalnie szukamy tutaj bossa i przejścia dalej.
I boss może pojawić się tylko właśnie po tym checkpoincie w takim korytarzu. Teraz pozostaje jedynie, praktycznie każdy korytarz niestety trzeba wejść, bo nie ma tutaj dobrej zależności. Jedyne co, no to właśnie nam najpierw najlepiej dojść do końca tego korytarza. I teraz jeżeli właśnie znalazłem przejście dalej z prawej strony, to zazwyczaj boss będzie z lewej strony gdzieś, albo gdzieś tutaj na dole, albo właśnie nawet na górze. Po prostu zazwyczaj te Halani Gates i boss są jakby naprzeciwko siebie na mapie, więc to jest jedyna rzecz, która nam może tutaj tak naprawdę pomóc. Więc teraz wrócę sobie checkpointem trochę wcześniej i tutaj już będzie boss, już tu widzę. Jest, mamy i też bossa. Niektóre mapy mogą być bardzo proste. Na przykład wychodzimy tutaj, gdzieś tutaj na przykład będzie boss i później tylko idziemy korytarzem gdzieś tutaj na przykład i będzie wyjście. Czasami trafi się nam tak, no a czasami właśnie tak jak tutaj, że trzeba gdzieś do końca korytarza całego dojść i później zawrócić i boss będzie kompletnie z drugiej strony. No i teraz mamy Halani Gates, to jest akurat bardzo proste miejsce. Tutaj praktycznie tylko trzeba iść do przodu. Mamy takie wąskie dosyć korytarze, gdzie nic się za bardzo nie dzieje. Chcemy jedynie iść przy tej lewej ścianie, aż dojdziemy do kolejnego mostu. Mamy właśnie kolejny most, natomiast przed nim zawsze, jeżeli zejdziemy sobie tylko troszkę na dół, to będziemy mieli właśnie checkpoint z żółtym potworkiem. Po nim zawsze jest żółty młotek oraz możemy jakieś dodatkowe nagrody dostać, więc czasami warto jest po prostu go tutaj sobie przyjść zabić, bo jest bardzo blisko też mostu. A tak to jak widać, idziemy praktycznie cały czas tylko prosto, aż dojdziemy już do samego bossa. Na koniec zazwyczaj wyjdzie nam kształt takiej eski po prostu, więc tutaj nic skomplikowanego nie ma. Na Valley of the Titans zazwyczaj po prostu najlepiej iść przy ścianie, wybrać sobie ścianę jakąś zewnętrzną i się jej trzymać. Tutaj po drodze właśnie trzeba znaleźć takie trzy Ancient Seale. To jest dosyć dobre miejsce, żeby zabijać większość potworków, które spotkamy, żeby właśnie dobić sobie trochę level, bo mapa jest dosyć duża i trzeba duży kawałek na niej przejść. Mamy drugi Ancient Seal. Warto jest też znaleźć waypoint tutaj od razu, będzie on potrzebny nam troszkę później, ale warto jest go znaleźć, jak będziemy już na tym, w tym miejscu. Mamy trzeci Ancient Seal. No i właśnie czasami albo jeden Ancient Seal, albo waypoint mogą być gdzieś bardziej w środku, więc czasami trzeba właśnie tak troszkę będzie wyszukać. Później można włożyć tutaj te dwa reliki, żeby dostać jeden z tych bonusów, dlatego ten waypoint się przydaje mieć. A kiedy już mamy wszystkie trzy Ancient Seale, no to gdzieś właśnie na takim miejscu, gdzie jest taki większy, otwarty teren, właśnie na środku znajdziemy przejście dalej. Potem wchodzimy do The Titan Grotto. To jest teoretycznie dosyć prosta mapa. Można czasami się tutaj troszkę zgubić, jeżeli będzie trochę niefartowne, powiedzmy, ułożenie, natomiast zazwyczaj jest ona dosyć prosta. Generalnie zasada jest taka, że po prostu bossu będzie zazwyczaj na drugim krańcu mapy. Czyli jeżeli właśnie tutaj się zaczyna mapa, dosyć na bok teraz mnie prowadzi, no to po prostu gdzieś będę szedł najdalej jak tylko mogę, w kierunku, który mi pozwoli mapa iść i gdzieś bossu właśnie będzie na którymś krańcu mapy. Czasami nam się trafi więcej ślepych uliczek, czasami mniej, no to już po prostu zależy od ułożenia, natomiast nie da się tego raczej uniknąć. Zazwyczaj właśnie na, gdzieś na powiedzmy połowie mapy taki checkpoint znajdziemy, to znaczy, że idziemy w dobrym kierunku, po prostu taki korytarz z checkpointem i właśnie po tym checkpoincie już gdzieś będzie bossu. Dlatego też na przykład tutaj właśnie już dalej nie szedłem, ponieważ wiedziałem, że naprzeciwko mapy będzie właśnie bossu, więc jak prowadziła mnie mapa właśnie w tym kierunku, no to wiem, że gdzieś w tej granicy bossu właśnie będzie, a nie gdzieś tutaj na dole. Mamy też i bossa, no to jest akurat jedna z gorszych map, no sama w sobie jest bardzo duża, no i było dużo takich ślepych uliczek, natomiast czasami tego się właśnie nie da nią uniknąć, czasami niestety trzeba się troszkę tutaj zgubić.
Teraz mamy Deshar i tutaj generalnie zasada jest dosyć prosta. To jest zależnie jak prowadzi nas mapa. Widzimy, że ściany są w tym kierunku, więc środek będzie nas prowadził mniej więcej tutaj. To znaczy, że właśnie tym środkiem chcemy teraz cały czas iść, aż praktycznie dojdziemy do końca mapy. Czasami właśnie takie małe zakręty trzeba robić, ale praktycznie cały czas tą linią będziemy szli, aż dojdziemy do samego końca mapy. Ta mapa jest podzielona też na dwie części. W pierwszej części mamy właśnie tylko po prostu takie wybrzuszenia, natomiast druga część zaczyna się, kiedy mamy już właśnie te takie małe budyneczki, w które można wchodzić, tak jak właśnie tutaj obok mnie jest. Właśnie takie budynki można wchodzić, to jest druga część i zaraz powiem, dlaczego to jest ważne. Natomiast najpierw chcemy właśnie dojść do samego końca i tutaj już będziemy mieli checkpoint, przejście dalej. Natomiast na tej mapie możemy znaleźć również quest, który da nam dwa dodatkowe skille, z tego co pamiętam. Będzie trzeba po prostu znaleźć zwłoki gdzieś na ziemi i one znajdują się zawsze gdzieś właśnie na tej drugiej części mapy, czyli dopiero na tym części, gdzie są już te takie budynki. Więc właśnie wtedy, jak już mamy checkpoint przy wyjściu do kolejnego miejsca, no to możemy zacząć trochę bardziej w kółko chodzić, tak żeby znaleźć sobie właśnie te zwłoki i tego questa zrobić. Mi on się teraz nie pokaże, no bo już go mam zrobionego, natomiast jak będziecie robić kampanię, no to gdzieś go właśnie po drodze znajdziecie. Trzeba tylko właśnie tak dookoła mniej więcej chodzić. Kolejna mapka to Path of Mourning. Ona może wydawać się na początku trochę straszna, ale tak naprawdę jest bardzo prosta. Tutaj na początku zazwyczaj idziemy trochę prosto i potem troszkę mapa zakręca, czyli właśnie teraz zakręca nam do góry. I teraz po prostu naszym celem jest, żeby iść cały czas w kierunku, którym nas zakręciło, cały czas prosto i gdzieś tutaj znajdziemy wyjście. I trzymamy się najbardziej prosto tej linii, jak tylko się da. Wiadomo, że jakiś zakręt czasami trzeba zrobić. Natomiast generalnie ta mapa wygląda dużo straszniej niż tak naprawdę jest. Praktycznie cały czas prosto przyszedłem i koniec mapki jest. Kolejne miejsce, w które wchodzimy, to The Spires of Deshar i tutaj zasada teoretycznie będzie taka sama. Idziemy po prostu, idziemy po prostu w róg naprzeciwko tego, z którego zaczęliśmy. Więc jak zaczęliśmy w dolnym lewym rogu, no to idziemy na prawy górny róg, tam znajdziemy bossa. Mamy też tutaj bossa, praktycznie idąc właśnie w przeciwny róg, tak jak mówiłem, natomiast jedna różnica jest taka, że tutaj jeszcze po drodze jest do zdobycia taka kapliczka, która daje nam chyba maksymalny resist, któryś o dziesięć procent zwiększony, więc ona akurat może być praktycznie wszędzie. Może się nawet trafić tutaj, może być gdzieś tutaj, może być tutaj. Nie wiem, czy jest jakaś najlepsza metoda na to. Ja generalnie, jeżeli właśnie przejdę i po drodze jej nie znajdę, to zazwyczaj wracam się do pierwszego checkpointa i idę przy lewej ścianie do góry. Jeżeli tutaj nie znajdę, no to potem po prostu idę w drugi korytarz i zawracam na dół, więc generalnie robię po prostu taką eskę, aż znajdę już ten ołtarz. Tym razem trafiło się praktycznie na środku mapy, natomiast tak jak mówię, no to jest akurat bardzo losowe, no i potem jak się właśnie to weźmie, no to można do checkpointa wrócić i sobie już zabić bossa. Zostały dwie ma ostatnie mapki, które prowadzą do bossa. Pierwsza The Dreadnought. Tutaj generalnie mapka jest bardzo prosta, są dosyć wąskie korytarze i takim małą eską powiedzmy też będziemy szli przez te właśnie korytarze. Czasami trzeba właśnie zawrócić trochę na dół, czasami trochę do góry.
Aż dojdziemy po prostu do wyjścia do kolejnego miejsca. Na środku zazwyczaj znajdziemy po prostu checkpoint, ale potem kontynuujemy po prostu tak samo. Jest i wyjście, no i właśnie tak wygląda mapa. Taką małą meskę powiedzmy robimy. Wiadomo, że zawsze każda mapa będzie trochę inna, natomiast zawsze będzie dosyć podobnie. I ostatnia mapka, Dreadnought Vanguard, będzie również bardzo prosta, bardzo podobna. Nie do końca będzie to taka S K, jak była wcześniej, natomiast mamy tylko wąskie korytarze, które prowadzą praktycznie tylko w jednym kierunku, więc nie da się praktycznie zgubić. Po środku znajdziemy taki checkpoint, tutaj wychodzimy w prawo i tymi wąskimi korytarzami, aż dojdziemy już do bossa, no to sobie idziemy. Tutaj są duże grupki potworków, jesteśmy przed bossem aktu, więc warto ich też sporo zabić, żeby sobie trochę level podbić. No i mamy bossa aktu, więc akt drugi mamy skończony. Dzisiaj na streamku planuję zrobić właśnie taką ściągę. Jeżeli widziałeś poprzedni film z poprzedniego aktu, no to zrobiłem taką ściągę na każdą mapkę, więc dzisiaj na streamku planuję zrobić właśnie taką mapkę do tego aktu drugiego oraz oczywiście film do aktu trzeciego również będzie, więc daj znać, co o tym myślisz, czy podoba ci się, w jaki sposób te filmiki są zrobione, czy są dosyć przejrzyste. A póki co dzięki za oglądanie i trzymaj się, cześć!